Zaczynamy pierwszą część konferencji prasowej. Jest z nami trener Wojciech Kamiński oraz Grzegorz Kamiński. Trenerze, poproszę o krótki komentarz po meczu.
Przede wszystkim zacznę od gratulacji dla trenera Machowskiego i drużyny P G E Spójnia Stargard za cały sezon. Myślę, że był on znakomity w ich wykonaniu. Zakończyli go na piątym miejscu, sprawili wiele niespodzianek i pokazali się naprawdę z bardzo dobrej strony. Dziękuję swoim zawodnikom za, za tą całą serię, za e, dzisiaj za wiarę do końca, bo ten mecz nie układał się od początku tak, jakbyśmy chcieli. Natomiast druga połowa zdecydowanie, zdecydowanie lepsza w naszym wykonaniu. Tak jak powiedziałem w szatni tej Grzegorza Kamińskiego gdzieś wyciągnąłem z zamrażarki, bo całą pierwszą połowę przesiedział na ławce. E, oddał nam to bardzo dobrą grą i, i na pewno tutaj duża też jego zasługa, jak i, jak i całej drużyny. Cieszymy się trzy zero. Jedziemy do Warszawy szykować się na półfinał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, Grzegorz. Jakbym ci pomógł, też poprosić o krótki komentarz.
Również chciałbym podziękować drużynie P G E Spójnia Stargard za świetną walkę w trzech meczach. Bardzo trudne fizyczne starcie, w sumie tak jak we wszystkich meczach. No, od początku ten mecz nie układał nam się zbyt dobrze, trochę pod presją również i kibiców. Traciliśmy dużo prostych piłek, no ale w drugiej połowie coś przeskoczyło. Kyle dał świetne, świetne podania do mnie, byłem totalnie otwarty oraz no, sam grał na izolacji. Po prostu pociągnął drużynę do zwycięstwa i cieszę się, że mogłem dołożyć swoją cegiełkę do tego, żeby dać takie show tutaj w Stargardzie.
Dziękuję bardzo. Mamy jedno pytanie.
Tak. Chciałam się zapytać, na kogo chcielibyście trafić, na Trefl czy na, Sop, na Śląsk?
Nie mam, nie mam jakichś specjalnych yy, zachcianek o kolejnego rywala. Koncentrujemy się na sobie do tej pory. Ciężko powiedzieć, naprawdę. Nie wybieraliśmy przed ostatnią kolejką, jako pierwsi skończyliśmy, wygraliśmy mecz z Zastalem. Może pomogliśmy dzięki temu niektórym drużynom, natomiast to była sportowa walka i nie kalkulowaliśmy i teraz też, jak ja to mówię, co Bóg da, to weźmiemy.
Dziękuję bardzo. Nie mamy więcej pytań, więc dziękuję za udział w konferencji. W takim razie zaczynamy drugą część konferencji prasowej. Z nami trener Sebastian Machowski i Karol Gruszecki. Coach, if we can please, a short summary of the game.
Well, uh, first of all, about the game, um, congratulations to Legia, to Coach Kamiński. Um, they played a great series, and uh, also today, even though we played a decent game, uh, they won this game, and uh, we didn't manage to win one game at least.
Zaczynając od tego meczu, gratulacje dla Legii i trenera Kamińskiego. Zagrali bardzo przyzwoitą serię spotkań. Nie udało nam się wygrać jednego, pomimo tego, że dzisiaj zagraliśmy naprawdę przyzwoicie, też nam nie udało wygrać.
Just like uh, in the first two games, we didn't uh, play our best basketball and we didn't manage to play on the highest level with the highest intensity for forty minutes.
Tak jak w pierwszych dwóch meczach nie zagraliśmy naszej najlepszej koszykówki, nie graliśmy z pełną intensywnością przez pełne czterdzieści minut.
It was evident that uh, our hand, our fans helped us a lot. Um, their uh, support uh, means a lot to our team, to our players, also to me. And uh, it was uh, hard for us to uh, to play with this uh, two games down.
Jest oczywistym, że wsparcie fanów nam pomaga, zespołowi oraz mi, ale było niestety ciężko grać nam z dwoma meczami straty.
Um, so it is difficult to uh, speak about uh, success or uh, a successful season or being content with the result of, of fifth place when we just lost the last game of the season.
Jest trudno mówić o sukcesie, że cieszymy się z piątego miejsca po przegraniu ostatniego meczu w naszym sezonie.
Um, but I want to believe that um, we uh, did a great job um, to, to be here, to compete in the playoffs, and uh, every, every player, every coach, every uh, person working for the club uh, contributed to uh, this successful season.
Ale myślę, że ta droga, to, że znaleźliśmy się w playoffach i wszyscy ze sztabu trenerskiego, wszyscy zawodnicy, wszyscy, którzy pracują w klubie, mogą być szczęśliwi, że przyłożyli rękę do tego sukcesu, że zagraliśmy w playoffach.
So I don't know what uh, Spójnia will look like in the in the future, in the next season. Um, this is all very fresh, of course, and um, hopefully we can talk in the next days and weeks about uh, how we can improve from the point where we are now.
Nie wiem jeszcze, jak będzie wyglądać Nie wiem jeszcze, jak będzie wyglądać Spójnia w przyszłym sezonie. Będziemy jeszcze o tym rozmawiać, ale mam nadzieję, że będziemy mogli poprawić nasze wyniki, poprawić to, gdzie jesteśmy.
Thank you.
Thank you very much. Karol, jeżeli możemy poprosić o krótką podsumowanie.
Gratulacje dla <clears throat> drużyny z Warszawy. Wygrali tą serię trzy do zera. Dosyć znaczna przewaga, mimo tego, że mieliśmy w tej serii swoje szanse w każdym meczu. Czy prowadziliśmy, czy dochodziliśmy ich na, na, na nieznaczną ilość punktów. Natomiast doświadczenie i myślę, że przygotowanie poszczególnych graczy przeważyło tą serię na, na, na korzyść Legii.
Taki gracz jak Vinales naprawdę rozegrał niesamowite, niesamowite playoffy do tej pory, zresztą jak cały sezon. Ale mówię, szkoda, szkoda tych playoffów, bo myślę, że przez cały sezon za, zapracowaliśmy sobie i na piąte miejsce, i na to, żeby chociaż przed własną publicznością wygrać jeden mecz. Myślę, że tak jak nasza drużyna, tak kibice na to zasłużyli. Natomiast myślę, że jak emocje już opadną, to z tego sezonu powinniśmy być zadowoleni, bo mimo wielu zmian, wielu kontuzji daliśmy radę i mimo tego, że ta liga była tak silna, tak wiele zespołów, które miały, mają bardzo duże ambicje, my skończyliśmy na piątym miejscu i myślę, że to był bardzo udany sezon.
Dziękuję bardzo, Karol. Teraz czas na pytania.
Panie trenerze, mówił pan już trochę o przyszłości, czy pan zostaje na kolejny sezon? To najważniejsza, najważniejsza w tym momencie sprawa.
Mm, I don't think that's the most important thing. Um,
Nie sądzę, żeby to była najważniejsza sprawa,
um, because I don't take myself that importantly, to be honest.
ponieważ uważam, że nie jestem tak, taki ważny.
<clears throat> And uh, we have to, first of all, analyze uh, this season, what was good, what was bad, um, where we need to improve as a, as a club, as a staff, and go from there.
Ale najważniejsze teraz musimy przeanalizować, co było dobre, co było złe, co możemy poprawić jako klub, jako, jako sztab. Dziękuję.
W trzeciej kwarcie było jedenaście punktów przewagi. Co pana zdaniem wtedy się stało, że ta przewaga tak szybko uciekła? No i jeszcze w końcówce, gdy Legia miała kilka nieudanych akcji, były szansa, żeby wrócić do tego meczu. Ale wtedy tutaj brakowało skuteczności. Jak pan to ocenia?
They, <laughs> they are a very good team with very good individual players. This much is evident.
Są bardzo dobrym zespołem z bardzo dobrymi zawodnikami, to jest oczywiste.
And uh, they attacked um, us in a, in a way that was very difficult to stop.
I atakowali nas w sposób, który był bardzo trudny do zatrzymania.
Uh, to be more specific, uh, when Vinales is playing one-on-one, he made a lot of shots. Huh?
Żeby być dokładniejszym, kiedy Vinales gra jeden na jeden, oddaje dużo rzutów.
When we came to double and he passed the ball, then other players made shots.
Kiedy, kiedy podwoiliśmy jego krycie, to on podawał piłkę do innych zawodników i oni oddawali strzały, rzuty.
Because of how we had to defend, how we had to help, we were out of position many times for the rebound, and then they have very good players inside to fight for the offensive rebound.
I ponieważ bronimy tak jak bronimy, mieliśmy często mniej zawodników przy zbiórkach i zawodnicy Legii zbierali te piłki i trafiali.
So this combination of uh, individual quality plus second chances um, is very hard to defend, and that's one of the reasons why we lost today.
I to połączenie jest naprawdę trudne do obrony i dlatego przegraliśmy. Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze pytania?
Panie trenerze, parę pytań by się nasunęło, ale taka padła tutaj taka hasło nawet przed konferencją: ochłońmy i wydaje mi się, że później ocenimy i tak podsumujemy tę te, naszą, na, na, naszą, nasz sezon. Ale wydaje mi się, że z naszej strony nie będzie ze strony Wikipedii jakichś pytań, ale ze strony mediów, które tutaj są, pozwolę sobie zaintonować i złożyć na Pana ręce i drużyny szczere od serca oklaski. Dziękujemy.
Mm. Dziękuję.
Jeżeli już nie mamy więcej pytań, po raz ostatni dziękuję za udział w konferencji.